Siemacie fani sztangi, dzisiaj jest 18 listopada. Wtorek, dzisiaj będzie znowu trening. Tak, w tym tygodniu, jak już mówiłem, będzie 5 treningów. Trzeba nadrobić zaległości, a teraz to, co będziemy jedli. Na śniadanie dzisiaj troszeczkę odmiana, mianowicie płatki kukurydziane, rodzynki, banan i do tego zalejemy to białkiem, 200 ml mleka i 35 g białka. Smaku truskawkowy. Na drugie śniadanie twaróg, serek wiejski, płatki, to już standard, płatki musli, rodzynki oraz orzechy. No i na obiad sos z kurczakiem i z ryżem. A później damy ostry trening i po treningu znowu coś zjemy. <laughs> Jak tu nie lubić jedzenia, nie? Trzymajcie się, pozdrawiam.